Szczęść Boże polskim rolnikom, którzy niejedno przetrwali, przetrwają i Kierwińszczyznę w Warszawie i całej Polsce. Może na rozgrzewkę zaznaczę jednak, że żołądek się wywraca, kiedy o honorze polskiego munduru mówi minister Błaszczak, który przecież sprowadził polski mundur, polskiego żołnierza do poziomu siepacza pisowskiego i bezkrytycznego wykonawcy niepolskiej, antypolskiej polityki w ostatnich latach. Panie ministrze Błaszczak, flaki się wywracają, kiedy pan oskarżasz tutaj wartpac pałaca ministra Kierwińskiego o rozmaite rzeczywiste bezeceństwa. Ale chciałbym jednych zapewnić, drugich uspokoić, że fakt, że tak niefortunnie dobrała opozycja, do wczoraj jeszcze rządząca Zjednoczona Łżeprawica posła sprawozdawcę tego projektu, tak zaiste niefortunnie, ten fakt nie zniechęci Konfederacji do głosowania za wnioskiem o wyrażenie braku zaufania, kompletnego braku zaufania dla ministra Kierwińskiego. Czy prowokacja policyjna wobec rolników w mieście stołecznym w Warszawie przed miesiącem była faktem? Tak, była faktem. Pana, panie pośle Kobosko, nie widziałem na ulicy Wiejskiej, żadnej z przyległych uliczek, kiedy obserwowałem i wraz z moimi kolegami z klubu Konfederacja mogliśmy odczuć na własnej skórze efekty waszych działań. To znana nam klasyka gatunku, to znane nam stałe warianty gry z czasów, kiedy próbowaliście niszczyć, rozbijać Marsz Niepodległości. Ja osobiście należę jeszcze do tego pokolenia, które pamięta, pamięta ten smak, czy raczej hmm, poczucie, poczucie, jakie rodzi gaz unoszący się w powietrzu, w powietrzu po czy w trakcie manifestacji, jeszcze z czasów, kiedy pański tata reprezentował, jak dziś, stronę siepaczy, którzy dokonują zamachów na polski patriotyzm. Ale ja panu nie będę tego wypominał, kto skąd pochodzi, kto kogo rodzi, ponieważ dziś mamy rzeczywiście nową sytuację. Dziś nie jest tak istotne, kto stał tam, gdzie stało ZOMO, jak to, kto dziś stoi po stronie wolnych Polaków, prawdziwych patriotów, których widzimy dzisiaj w polskich rolnikach. I tych rolników pozdrawiam.
Czy najście na kancelarię, siedzibę prezydenta było skandalem? Tak, dla mnie to prawdziwy skandal. Wejść po Wąsika i Kamińskiego i oni nie siedzą. To jest skandal, szanowni państwo, i to jest wyraz waszej nieudolności całej tej ekipy, więc mam nadzieję, że po ministrze Kierwińskim odwołamy i następnych.
Pan poseł Witold Tumanowicz.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Nie wytrzymaliście nawet stu dni rządów bez buty i arogancji, którą znamy z pamiętnych lat dwa tysiące siódmy do dwa tysiące piętnastego. Stwierdziliście, że rozbijecie protest i odwrócicie emocję społeczną, która obnaża, obnaża waszą niekompetencję. Ale się nie udało. Polacy są murem za rolnikami, a przeciwko czerwonemu czy tam zielonemu ładowi. Nadzorowana przez ministra Kierwińskiego policja zaatakowała gazem i pałkami także posłów opozycji, czyli posłów Konfederacji. Ucierpieli między innymi posłowie Sławomir Mentzen czy Ryszard Wilk. Za użycie siły wobec manifestantów oraz użycie taktyki policyjnej, która była niebezpieczna dla manifestantów, jak i samych funkcjonariuszy. Minister Kierwiński powinien zostać odwołany. Dlatego klub Konfederacji poprze wniosek o wyrażenie wotum nieufności wobec szefa M S W I A. Koalicja ma większość, więc pewnie obronicie swojego ministra. Natomiast za, za nieco ponad pół roku ulicami Warszawy kolejny raz przejdzie Marsz Niepodległości, którego byłem przewodniczącym w latach rządów P O P S L. Teraz zapach gazu i atmosfera tamtych lat powróciły. Opamiętajcie się dla bezpieczeństwa i zdrowia Polaków, nawet tych, z którymi poglądami się nie zgadzacie. Dziękuję.
Dziękuję. I kończy wystąpienia klubowe pan poseł Jarosław Sachajko, który przedstawi stanowisko koła Kukiz piętnaście.
Tak jest, panie marszałku, panie premierze, Wysoka Izbo. Przykro, że po niespełna czterech miesiącach nowego polskiego rządu musimy procedować wniosek o odwołanie ministra resortu siłowego. Resortu, który powinien chronić Polaków, a nie prowokować, a następnie atakować. Zakaz wjazdu ciągników do Warszawy został wprowadzony w lutym dwa tysiące piętnastego roku, kiedy rolnicy chcieli wjechać na protest za czasów pierwszych rządów Platformy i P S L u. Wówczas odbyły się dwie manifestacje rolników. Jedna N S Z Rolników Indywidualnych Solidarność, druga O P Z Z Rolników i Organizacji Rolniczych. Uczestniczyło w nich kilka tysięcy osób. Naprzeciwko K P R M u było zbudowane zielone miasteczko. Mamy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Ponownie rządzi Platforma Obywatelska i P S L i rolnicy wyszli na kolejne wielotysięczne protesty. Protesty największe od dwudziestu lat. W okresie rządów Prawa i Sprawiedliwości rolnicy również protestowali, ale nigdy nie było prowokacji i bezpardonowego atakowania rolników.
Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji ma chronić obywateli, a nie ich prowokować. Nie ma zgody na powrót do strzelania do Polaków z broni gładkolufowej, jak to miało miejsce w lutym dwa tysiące piętnastego roku. Nie ma zgody na prowokacje, jakie miały miejsce w trakcie Marszów Niepodległości, jakie miały miejsce za poprzednich rządów Platformy Obywatelskiej i P S L. Nie ma zgody na to, aby wróciły czasy prowokatorów, którzy rzucają kostką brukową i później chowają się za kordon policji. Policjanci nie mogą wbiegać w tłum i psikać gazem łzawiącym na prawo i lewo. Policjanci nie mogą wyłuskiwać spokojnie stojących protestujących, wciągać ich za za kordon policji i brutalnie skuwać. Jest masa dokumentacji wideo, która pokazuje te wszystkie nieprawidłowości. W Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji nie może istnieć Departament Kostki Brukowej. W związku z powyższym Kukiz piętnaście popiera złożony wniosek, a w imieniu marszałka seniora i swoim chciałem zapytać, gdzie jest poseł wnioskodawca.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Proszę teraz o zabranie głosu ministra spraw wewnętrznych i administracji pana Marcina Kierwińskiego. Bardzo proszę, panie ministrze.
Panie Marszałku, <clears throat> panie premierze, Wysoka Izbo. Od czterech miesięcy w Polsce przywrócono właściwe znaczenia fundamentalnym słowom. Prawo znaczy prawo, sprawiedliwość znaczy sprawiedliwość. Ja wiem, że ta część sali może mieć z tym problem. Skończyły się czasy bezkarności, skończyły się czasy wykorzystywania policji do tego, aby chroniła pana posła Kaczyńskiego i jego prywatne imprezy. Skończyły się czasy, kiedy różne bezeceństwa tej strony sceny politycznej były nierozliczane. Skończyły się czasy, gdy służby, służby państwowe nie ścigały polityków PiSu tylko dlatego, że mieli legitymację PiSu. Tak, wam się to może nie podobać, ja wiem, że się tego boicie, czuć ten strach, chociażby w słowach pana Błaszczaka. O panu Błaszczaku będzie za chwilę. Szanowni Państwo, warto to, żeby zobrazować, w jakim punkcie znalazła, znalazła się policja, bo ten wniosek mówi de facto o policji, natomiast sytuacja w innych służbach podległych M S W I A nie jest lepsza. Żeby, możemy o tym też długo rozmawiać, ale żeby zobrazować to, co politycy PiSu, w tym między innymi pan minister Błaszczak, zrobili z polską policją przez osiem długich, ciemnych, czarnych lat, Warto zacząć od tego, jakim zaufaniem społecznym cieszyła się polska policja wtedy, gdy politycy PiSu dochodzili do władzy. siedemdziesiąt dwa procent Polaków uważało, miało zaufanie do policji. Uważało, że jest to służba, która dobrze służy interesom narodowym i dobrze chroni polskie bezpieczeństwo. Osiem lat PiSu i dwadzieścia sześć procent Polaków zaczęło uważać, że policja jest upolityczniona. Czyja to jest wina? Panowie z PiSu, czyja to jest wina? Wasza, Błaszczaka, Kamińskiego i Wąsika.